Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje obrazy. No, obrazki, nie obrazy. Bo to takie małe. Z farby akrylowej. Popatrzcie. Tu mamy morze. Żaglówka pływa. Nie umiem za bardzo malować, ale trochę chyba się nauczyłam, nie wiem. A tu jest drugi obraz. To taki jesienny obraz rzeki. Tutaj mamy drzewa z jesiennymi kolorami liści. No i ogólnie tak to wygląda. No dobrze. To ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!